Paweł czeka na pozytywny efekt strojenia.
Dobra, Paweł, teraz tak, wgrałem już wstępny program taki mniej więcej pod te modyfikacje, które masz tu porobione.
Mhm.
Yy, odpalamy silnik, grzejemy go i próbujemy zrobić pomiar, nie?
No dobra, róbmy.
Nie wiem, jak tam uważasz, jak chcesz, to poczekaj sobie na zewnątrz, ewentualnie myślę, że będzie lepiej, jak wsiądziesz do kabiny, bo będzie strasznie głośno.
E, spokojnie. Ja się hałasu nie boję. Chcę zobaczyć, jak wystrzeli motor. Coś strzeliło, to nie był motor, ale to chyba nie jest dobry znak.
Spadła rura dolotowa. Oj kurde, będzie ciężko chyba to dzisiaj zrobić.
Im dłużej na to patrzę, tym bardziej mi się nie chce.
Dobra, spadła rura dolotowa prawdopodobnie z turbosprężarki, bo tam widziałem, że tak to jest kiepsko spasowane. Nie, jednak tu siedzi, gdzie indziej spadła.
Mhm.
Gdzie indziej spadła. No i znając pecha, bo pewnie gdzieś pod zderzakiem. No i nie wiem, czy może weźmiesz sobie to poprawisz u siebie. Yy.
Wiesz co, ten samochód od samego początku po prostu był na nie, ale, ale nie wiem, napaliłem się na niego, kupiłem e, i, i chciałem coś tam dokończyć.
Aha.
Najchętniej bym go w cholerę sprzedał, nie ukrywam, ale no, jak trzeba go dokończyć, to muszę go dokończyć.
Mhm.
No to też nie jest problem, nie?
Mhm.
Chyba że masz kogoś po prostu, kto by, kto by był zainteresowany.
Kurde, no tak myślę, że ja bym to od ciebie odkupił.
No to słuchaj, no miłą chęcią ci to zostawię, nie?
No samochód wygląda jak wygląda, nie? No ale widzę, że są jakieś inwestycje porobione.
Cieszyłbym się niezmiernie, gdybym go dzisiaj sprzedał. Mhm.
Yy, a to te turbosprężarki, a to kolektory, a to wtryskiwacze, yy, hamulce jakieś tak, no trochę tego jest też włożone.
Mhm. No jest, jest.
No.
No, poprzedni właściciel włożył kupę pieniędzy, ja włożyłem sporo pieniędzy tak naprawdę, więc summa summarum e, nie ukrywam, że denerwuje mnie ten samochód i mogę go oddać nawet po kosztach, po delikatnej stracie, żeby, żeby się po prostu pozbyć.
Mhm. Mhm. A powiedz mi taką rzecz, te koła to w ogóle jak tu jest z tymi kołami do tego?
Wiesz co, koła są jeszcze, są, są dwa komplety tak naprawdę, bo tutaj poprzedni właściciel założył e, dwie zimy na napęd i, i na tym, ale są dwa komplety, e, pełne komplety tych felg.
Aha. Tylko przed zimę, no. Mhm.
I jeden i drugi.
Czyli cztery takie felgi, cztery takie, tak?
Tak, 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 jak najbardziej. Mam to akurat, więc.
Mhm.
Zapłaciłem za ten samochód dziewiętnaście tysięcy, sześć tysięcy osiemset włożyłem. E, no chciałbym to odzyskać. Słuchaj, no pomyśl, no dwadzieścia sześć osiemset połóż i zabieraj, no.
Mhm.
Ja tam wcale się nie upieram. <laughs> Najchętniej bym się tego pozbył, no.
Kurde, no sam nie wiem, no. Z jednej strony mam, kurde, no pokusę dosyć dużą to dokończyć yy, i zrobić taką najmocniejszą Zafirę w Polsce.
Mhm.
Yy, no z drugiej strony, no ten samochód wygląda jak wygląda, no ale też pieniądz jest no bardzo rozsądny, tak?
No. Mhm.
Yy, jak na to, co, co jest zrobione.
No po ilości inwestycji wydaje mi się, że mocno rozsądny, no.
Mhm.
No dobra, słuchaj, no żeby nie przedłużać, no to może po prostu ja to wezmę i nie będziemy już... Nie będziesz musiał się z tym mordować, no ulżę ci w cierpieniach.
Ciesz, cieszę się niezmiernie, <laughs> powiem ci szczerze, także...
No,
Pasuje?
no dobra, pasuje.
No dobra. Nie spodziewałem się, że sprzedam ten samochód z zyskiem, e, ale udało się.